Hej, e, to będzie krótszy film, ponieważ pokazały się nowe zdjęcia, nowe oficjalne zdjęcia Sluga z S S osiemdziesiąt sześć i ja jestem sporym fanem e, postaci Sluga, lubię jego figurki, lubię jego postać, ale nie lubię tej figurki. Dlaczego? Po pierwsze, ten tryb Triceratopsa wygląda okropnie. To wygląda jak jakaś lodówka z, po, z, z częściami ciała, które są do niej podłączone na siłę. To wygląda jak Gong Droid, tak szczerze, ten tors. A poza tym same części tego Triceratopsa nie wyglądają dobrze. Najpierw mamy głowę, głowa wygląda ok, rogi są ok, wygląda wszystko ok, farba jest ładna, bardzo ładny złoty odcień, grzywa jest okropna. Grzywa ma ten... jest o wiele za mała, jest strasznie mała i krótka, w ogóle nie robi żadnego wrażenia. I jest tym bardzo brzydkim, prototypowym szarym, takim niepomalowanym szarym, którego w ogóle nie rozumiem. Nie mam za bardzo problemu z tym odcieniem, ale kiedy reszta figurki jest pomalowana, albo przynajmniej plastyk tak wygląda, ma taki ładny, srebrny, lśniący odcień, to mam nadzieję, że ta grzywa nie będzie wyglądać tak brzydko w porównaniu z resztą ciała, zwłaszcza że to jest bardzo ważna część Triceratopsa. Poza tym e, kończyny tego właśnie dinozaura są zbyt... wyglądają brzydko. Jeszcze przednie są ok, są trochę małe, ale jako że wiem, że plastik jest dość drogi teraz i Hasbro nie może wydawać tyle e, plastiku na figurki w obecnych czasach, to mogę to zaakceptować. Natomiast nogi z tyłu, o Boże, one są tak brzydkie, są tak cienkie, jak widać, jak patrzeć na figurkę od dołu, to one są strasznie e, cienkie, jak tektura wyglądają wręcz. I są strasznie jakby, nie są krótkie, bo są tej samej długości co przednie, ale kolana są strasznie nisko, przez co wyglądają paskudnie. To jest jakieś dziwne, strasznie dziwne proporcje, nie wiem jak to, jak to wytłumaczyć dokładnie. No i jeszcze to jest ok, ale nawet ogon wygląda źle. Przynajmniej według mnie będzie wyglądał źle, to jest już trochę teoria, ale ten Slug dostaje blaster w, ze sobą i on jest spoko, ten blaster sam w sobie. Ale ten blaster w trybie dinozaura chowa się w ogonie. I to jest jeszcze ok, ale jak się bliżej przypatrywałem tym zdjęciom, to nie wygląda, że ten blaster ładnie się chowa w tym ogonie, tylko że dużo z niego będzie wystawać. Ten ogon nie zamyka się kompletnie na blasterze. Again, nie wiem do końca jak to wytłumaczyć, żeby to miało sens, ale po prostu nie będę się dziwić, jeśli ten blaster nie będzie dobrze wyglądał w trybie dinozaura. No i jeszcze, jakby tego było mało, ten tryb dinozaura ma jeszcze kibel z trybu robota. Widać tutaj złote stopy. Po prostu się pytam, skąd? Czemu? Czy naprawdę nie można było tego schować? Czy naprawdę w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym musimy mieć Transformery z tak oczywistymi, wystającymi częściami trybu robota? Tym bardziej, że jak wspomniałem, ten tryb dinozaura już i tak nie wygląda fantastycznie, już i tak ma wady, więc zostało tutaj wyraźnie coś poświęcone dla czegoś innego, więc czemu tutaj są takie wystające stopy?
Ech. No, dobra, o samym Slugu jeszcze nagadałem, ale w zestawie nie będzie tylko Slug z blasterem, ale będzie też Spike, który jest... Spike w tym cholernym kombinezonie, którego nienawidzę. Po prostu, po pierwsze, mieliśmy już tego Spike'a e, z Buzzworthy Bumblebee. On był słaby, więc nie rozumiem, po co robili tego Spike'a poza po prostu sztucznym e, napompowywaniem z, e, cen tej figurki z Buzzworthy Bumblebee i marnowaniem plastiku. Ale ten Spike też nie jest dobry i nie widzę tego, nie widzę tej postaci jakby nie samego Spike'a, ale bardziej tej figurki kombinezonu, którą wymuszają na różnych figurkach czy zestawach, żeby tam była. Wygląda brzydko, ma okropną pozowalność, zwłaszcza kolana są tak głupio prepozowane, są zgięte, więc nie może normalnie stać. Nie mam pojęcia po co. Ech, on wygląda brzydko, nie ma nawet twarzy, nie może już nawet dać twarzy. To będzie figurka wielkości Legendsa, więc czy naprawdę nie może już mu dać twarzy? No dobra, ale ile mogę narzekać o niedorobionym Legendsie, kiedy sam tryb robota głównej figurki też nie wygląda świetnie. Od razu to jest moja opinia, tutaj się przyznam, to jest kwestia tylko i wyłącznie mnie. Nie podoba mi się kolor głowy. Według mnie jeden Slug powinien mieć czarną e, głowę, albo całą czarną, albo czarny hełm i srebrną twarz. A to dlatego, bo czerwona głowa zwyczajnie kompletnie zlewa się z resztą ciała, z torsem oraz z samą sobą. Ciężko stwierdzić, gdzie jest jego nos i usta z takiej kompletnie czerwonej twarzy. Wygląda to dziwnie i trochę brzydko według mnie. Zdecydowanie jeśli dostanę tą figurkę, jeśli będę ją mimo co kupował, to spróbuję przemalować ją, nawet jeśli nie umiem malować. Ale to jeszcze byłoby nic w porównaniu z tym, że proporcje tej figurki zwyczajnie nie wyglądają dobrze. Jej ręce są strasznie małe, tak jak narzekałem trochę, że kończyny w, tryb, w trybie dinozaura są trochę za małe, tutaj też są trochę za małe, to skutkuje naprawdę dziwnym trybie robota, zwłaszcza że w porównaniu on ma strasznie nadętą e, tą pierś. Ta pierś jest zdecydowanie zbyt szeroka, co uwydatnia inne problemy tej figurki. A propos piersi, to pierś jest oszukiwana do pewnego stopnia. Bowiem e, ta część, e, ten napierśnik sre, e, szary mały, to w większości innych wersji Sluga jest stworzony przez dolną szczękę e, trybu dinozaura. Ale tutaj wyraźnie to nie jest złamane ze szczęki dinozaura, ponieważ tutaj można go wyraźnie widać w trybie dinozaura, ale szczęka ma inne kolory od reszty ciała. I rozumiem, to jest... Teraz trochę rozumiem, bo to jest, żeby być bardziej animation accurate, żeby głowa dinozaura była w pełni złota.
Ale to po prostu nie wygląda dobrze. Jakby nie fair, bo bądźmy szczerzy, transformacja Sluga jest bardzo prosta. Grimlock, rozumiem, że tak ciężko było im zrobić dobrego Grimlocka przez tyle lat, ponieważ e, on ma trochę dziwną a, e, transformację i jest bardzo dużo dziwnych rzeczy z proporcjami. Ale Slug i większość Dinobotów, oni mają bardzo prostą transformację, więc nie wiem, czemu muszą robić tutaj rzeczy takie jak sztuczna e, klatka piersiowa tutaj. Ech. Dobra. Na koniec dodam jeszcze parę plusów o figurce. Po pierwsze, pozowalność wygląda dobrze w trybie zarówno robota i dinozaura. Nawet jeśli proporcje nie są dobrze i przez to nie będzie mi się chciało za bardzo pozować tej figurki, to przynajmniej opcja jest. W trybie robota jest o wiele lepsze, nawet jeśli proporcje też nie są dobre, nie- kuleją trochę, to w większości figurka wygląda spoko. Podoba mi się też, że nadal używają e, zawiasów zamiast e, kulek e, w stawach udowych. To jest coś, co wiele starszych figurek z Prime Wars miało problem, bo te stawy kulkowe by stawały się luźne po jakimś czasie. Tutaj już nie będzie tego problemu do tego samego stopnia. Ale poza tym nie wiem, czy mi się cokolwiek podoba w tej figurce, czy będę ją kupował. To jest też lider, więc będzie cholernie drogi. Ach, ponownie, lubię Sluga, chcę tą figurkę do pewnego stopnia, ale ona ma tyle wad, tyle problemów. Moim największym problemem z tą figurką jest to, że pomimo tych wszystkich wad, jakie tutaj mamy, jak, jakie to, co to uświęca? Co te poświęcenia uświęcają? No bo okej, mamy słabe proporcje w trybie dinozaura i mamy słabe proporcje w trybie robota. Mamy kibel w trybie dinozaura i mamy nieprawdziwe części w trybie robota i po prostu nie rozumiem, gdzie tutaj idą pieniądze, gdzie tutaj idzie ten fantastyczny engineering z ostatnich lat. Serio, porównajcie sobie to do innych figurek, Cyclonus, czy nawet e, obok e, Sluga zaprezentowany ten Sharkticon. On wygląda o wiele lepiej, on wygląda o wiele lepiej od tego Sluga. Ta figurka ledwo klasy Deluxe, bo wyobrażę sobie, że to będzie maleńki Deluxe. Ach, nie wiem, nie wiem. To jest naprawdę jedna łyżka dziegciu w absolutnie ogromnej beczce miodu, jakim jest obecny Transformers. Ale mam, jako że bardzo lubię tę postać Sluga i byłem trochę podekscytowany tą figurką, to myślałem, że musiałem wyrazić swoje uczucia. Dziękuję osobom, które były na tyle miłe, żeby wysłuchać moich myśli i życzę miłego dnia.